Iwona Wieczorek, tego W S Iwony Wieczorek nikt nie Szokujace, co wyszlo na jaw. Iwona Wieczorek zaginęła w nocy z szesnastego na siedemnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku roku dziewiętnastolatka bawila się ze znajomymi w jednym z klubów w Sopocie. Lecz samotnie postanowila wrócić do domu w Gdańsku. Ślad po niej zaginął w pobliżu nadmorskiego pasa, przy wejściu na plazę numer sześćdziesiąt trzy. Niemal cała jej drogę powrotna zarejestrowały kamery monitoringu. Zabrakło naprawdę niewiele. Bo do domu Iwony było już naprawdę bardzo blisko. Zabrakło jednak kamer, które mogłyby ten ostatni odcinek zarejestrować. Do dziś nie wiadomo tak naprawdę, która droga Iwona wróciła i czy w ogóle. Wiele osób zwróciło uwagę, że na drodze Iwony znajdował się parking w lesie, nie trudno sobie wyobrazić, że ktoś mógł tam na nia czekać i porwać. Stąd brak zapisu na kamerach, bo szukano jedynie poruszającej się pieszo dziewczyny. Jestem zdziwiony, że prawie nikt nie zwraca uwagi na strefę parkingowa, która jest praktycznie na trasie Iwony. Od drogi pięćdziesiąt osiem jest ścieżka, która prowadzi do tego parkingu. Dystans to tylko około dwieście metrów. Oczywiście z tego parkingu mieszkańcy korzystają. Oni mieszkają naprzeciwko. Te bloki naprzeciwko nie widać na mapie, które dolaczę. Ponieważ chciałem pokazać ścieżkę do drogi pięćdziesiąt osiem, na prawo. Adresy to ulica Jagiellońskiej czterdzieści dwa czterdzieści cztery. Więc mamy coś zbyt konkretnego, parking, osoby, które mają tam samochód. Jak wcześniej napisałem. Uważam, że Iwu w parku trafila na znajomego z drugiego rzędu, stwierdził internauta na jednej z grup poświęconym poszukiwaniom Iwony. Faktycznie Iwona mogła jeść skrótem przez park imienia Ronalda Reagana, albo dalej jeść prosto i skręcić w stronę swojego osiedla już przy molu w Brzeznie. Od początku założono jednak, że Iwona skręciła do parku. Zresztą teorii związanych z terenami zielonymi pojawiło się naprawdę sporo. Tego nie wie nikt. Czy śledztwo W S Iwony Wieczorek opiera się na spekulacjach? Przecinek choćby tych wiążących z jej zaginięciem śmieciarzy lub Patryka G., jej byłego partnera i kuzyna. W rzeczywistości nigdy nie dowiedzieliśmy się jednoznacznie, którędy poszła Iwona Wieczorek. Jednym z powodów jest opieszalość policji, która nie zabezpieczyła nagrań z monitoringu. A ten zniknęły bezpowrotnie, przypomina portal Planeta. W książce Janusza Szostaka znajoma Wieczorek potwierdziła, że Iwona musiała jeść przez park, bo zawsze tak wracała. Jeżeli chodzi o drogę, która mogła wracać, to myślę, że odbila od ulicy przez park Reagana.
Często tam chodziliśmy. Nie widzę powodu, żeby miała jeść do mola w Brzeznie. Przez park jest prosta droga, jak jest dwieście metrów i wychodzi praktycznie na swój dom, wyznała śledczym Katarzyna P., znajoma zaginionej. Z kolei Patryk G. przekonywał, że jakby chciała pójść pieszo, to albo zajście numer pięćdziesiąt pięć albo pięćdziesiąt osiem. Potem okazało się jednak, że Patryk po latach przyznał się, że klamal chociażby w kwestii tego, gdzie był tej feralnej nocy, gdy zginęła Iwona. Przede wszystkim wypierał się wizyty w klubie Banana Beach, który znajdował się na trasie zaginionej, twierdzi portal. Wszystko to zbiegło się właśnie w czasie z zatrzymaniem Krystka. Jak donosi Radio Z. Lowca nastolatek powiązany z Zatoka Sztuki został zatrzymany przez policję. Ma to jednak związek z uprawomocnieniem się jednego z wyroków. Krystek został skazany na dwa, piątego roku więzienia, ale wyrok nie był prawomocny, bo złożono apelację. Od listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego lowca nastolatek przebywał na wolności. Do teraz. Mężczyzna ponad tydzień temu został prawomocnie skazany na dwa, piątego roku więzienia za nawiązanie kontaktu z maloletnimi w celach seksualnych. Chodzi między innymi o czternastolatkę, która popełniła samobójstwo rzucając się pod pociąg, donosi Gazeta kropka p l. Przypomnijmy, że Krystian jest oskarżony w sumie o sześćdziesiąt pięć przestępstw, głównie o charakterze seksualnym. Od jakiegoś czasu postać Krystka leczy się nieoficjalnie ze sprawa zaginięcia. W końcu związany był z Zatoka Sztuki, która niedawno jeszcze przeszukiwali śledczy z archiwum X. Media twierdza, że Wieczorek mogła mieć związek z dziewczynami, które były gwałcone i molestowane przez Krystka. Jak podawała Gazeta Krakowska, niektóre z dziewczyn miały zeznawać, że znali Iwonę. A nawet byli świadkami jej kłótni z szychami z Zatoki Sztuki, w tym z właścicielem Dream Clubu, gdzie imprezowała tej nocy Wieczorek.